Dzień dobry, dzień dobry. Ustawiłem sobie studio. Ustawiłem sobie studio, ustawiłem. Przepraszamy, wystąpiły problemy z odtworzeniem, dowiedz się więcej. Ja cię sunę. Dobra, zakładam, że mnie widać i że mnie trochę jakby nawet słychać. Ja coś tutaj widzę, więc musi być dobrze. 23 lutego 2021 roku, tydzień i jeden dzień po moich 50. urodzinach. No niestety tak to wygląda. Więc czekajcie, próbuję jeszcze sobie tak to ustawić techniką, to no mówię, no lata lecą i nie jest tutaj o wiele lepiej. Dobra, nic się nie dzieje, nic nie widzę, nie działa, nieważne. Mam nadzieję, że ktoś jest. Jak ktoś jest, to niech podniesie rękę w górę. Ja spróbuję to wszystko tutaj szybko opanować i może będzie dobrze. <clears throat> Więc skoro jest już początek wiosny, a jeszcze nie ma marca, to po pierwsze proponuję, no bo tytuł naszego dzisiejszego spotkania o masz wiosna. No bo faktycznie tak wyszło, że było zimno, zimno, zimno. Pamiętacie, jak odpalałem Mareę na 20 czy ponad 20-stopniowym mrozie, a tu tymczasem w zasadzie należy już zakładać opony do skutera. Opony na szczęście już leżą, czekają. Skuter się grzeje, akumulator się ładował przez zimę, znaczy tak się podtrzymywał, żeby się nie rozładował, więc myślę, że będzie dobrze. Ale póki co koncentrujemy naszą uwagę na samochodach i na... Dobra, na razie na samochodach. Więc co ja chciałem powiedzieć, że należy zrobić, uwaga, promocja fabryki porcelany nieznanej. Co należy zrobić z samochodem, niekoniecznie klasykiem, tylko daily, który jeździł przez zimę. Przede wszystkim za parę dni, jak już nie będzie mrozów w nocy, no to rzeczywiście za parę już dni, na myjnie albo na myjnie i bardzo dokładnie od spodu, wcale nie jest najważniejsze od zewnątrz, od góry, od spodu zmyć sól. Najlepiej myjką ciśnieniową, wszędzie, zakamary, jedziemy, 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 wymywamy. Nie żałować złotówek, ponieważ 10 zł wydane na myjnie jest dużo więcej, znaczy dla samochodu, niż 100 zł wydane na zabezpieczenie antykorozyjne. A jak się niedawno informowałem na przykład u kolegi świadczącego usługi Mike Sanders, Można sobie znaleźć na Facebooku Mikesanders Korrosionsschutz, bo to akurat niemiecki preparat. Zabezpieczenie samochodu takie kompleksowe, z wyczyszczeniem, odtłuszczeniem, wypiaskowaniem, może nawet miejscowym, to jest w granicach około 1500 zł, więc proponuję nie bagatelizować tematu, ponieważ prędzej czy później może nas to dopaść. Więc dbać, zabezpieczać, co na kogo na co stać. Jeżeli stać na umycie, na to musi być stać, to umyć. Jeżeli stać na zabezpieczenie, zabezpieczać. Są jeszcze preparaty takie jak waxoyl szwajcarski, czy jak krown kanadyjski. Zwracam tylko uwagę, żeby się nie wkopać w takie ochrony mające odnawialność coroczną, no bo to jest tak 1500, 1500, 1500, wiecie o co chodzi. Po prostu, żeby nasza kieszeń to wytrzymała. Akurat dobrze, że na temat tych preparatów Mike Sanders wspomniałem na samym początku, bo one w zasadzie raz nałożona warstwa, potem tylko co roku albo co 2 lata wymaga dojrzenia, czy tam nic, w zasadzie jakiś patyk, czy coś tej warstwy nie zdarło, ponieważ to jest taki tłuszcz, którym pokrywamy podwozie bardzo kompleksowo i żeby się tego pozbyć, nie wiem co by trzeba zrobić, ale myślę, że zasuwać po rżysku. To jest dobrym pomysłem. Rżysko, przypominam, takie pole, na którym wycięto kombajn albo człowiek z kosą wyciął zawartość, no i co? I teraz jest jakby dużo takich wystających patyków. I jakby nisko zawieszonym samochodem po takim rżysku pojechać odpowiednio długo, to można zabezpieczenie Mike Sanders zedrzeć. No, ale to chyba też nie o to chodzi, bo jak ktoś wydaje 1500 zł około na zabezpieczenie samochodu, to nie po to, żeby potem jeździć po rżysku. No bo trzeba się puknąć w głowę. I to jest pierwsza rzecz, najważniejsza, czyli pozbywamy się soli. Wszędzie, wszędzie wymywamy bardzo dokładnie. Sól precz. Jak już to zrobimy, możemy zająć się myciem karoserii. No wiadomo, różne są techniki, każdy ma swoją. Polecam coś, co również pozbędzie się tej soli, a potem domywanie, no to już wiadomo, po zimie. Zapraszam do spoglądnięcia, jak wyglądają dywaniki te podłogowe. Mój jest biały.
Mimo że aż tak znowu strasznie dużo tego wchodzenia i wychodzenia wydawało mi się nie było, ale jest po prostu biały. Dobrze, że jest gumowy, bo jakby był welurowy, to myślę, że by był po prostu do wyrzucenia. No, więc jak używacie zimą welurowych dywaników, to kupcie sobie nowe. Jak używacie gumowe, to 4-5 sezonów wytrzymają. Potem do fajansu i kupujemy nowe. No i teraz przychodzi kolejna sprawa, czyli jak się czuje nasz samochód. Jeżeli jest na oponach całorocznych, jak Marea, to mam to gdzieś. Jak jest na oponach zimowych, o, to już niedługo, za miesiąc, półtora, będziecie się zastanawiali nad przesiadką na letniaki. Mój kolega, którego Peugeotem 307 się opiekuje, właśnie dzisiaj rozmawialiśmy, już się nie może doczekać założenia letniaków, ponieważ jeszcze w zeszłym sezonie, na jesieni, przewidując, że ceny będą wyżej, pieniędzy będzie mniej, no nie wiem, zanabył komplet naprawdę ślicznych letnich opon i aż się cały trzęsie, żeby już móc na nich jeździć. Nie dziwię się, też bym się już cały trząsł. Znaczy ja się nie trzęsę, bo mam, jak już wspomniałem, całoroczne, ale on się trzęsie, bo ma siedemnastki i chce na tej gumie trochę, no, zadać szyku. Bardzo słusznie. Więc opony. Więc jak już to, no to może zajrzyjmy pod maskę. Pod maską, jeżeli wszystko było przez całą zimę w porządku, <clears throat> to ja proponuję naprawdę, i to teraz tak, dotyczy daily i dotyczy klasyków, preparaty Forte. I od razu mówię, że tak, preparaty Forte sprzedaję w sklepie Likonic, na profilu facebookowym Likonic. Jak znajdziecie zakładkę sklep, to zapraszam. Zrobię taki zestaw dwóch preparatów do silników benzynowych. Teraz są nowe opakowania tych preparatów. Jak widać, różni je to od starych. O, tu mamy stare na przykład. Jedno ma cienką szyjkę, a drugie ma grubą szyjkę. Jak ktoś widział wlew do tankowania benzyny, no to wiadomo, że w starego typu samochodzie taka gruba szyjka ok, ale w nowego typu, tam gdzie jest taka klapeczka i taka zwężka do dystrybutorów z paliwem bezołowiowym, no to taka cienka szyjka lepiej, bo można wetknąć i cały preparat się opróżni, a przy tej grubej szyjce jest taka sytuacja, że można tak wetknąć i trzeba tak trochę pilnować, aby no, jeszcze pełny, żeby to się gdzieś tam nie rozlało. I teraz sprawa jest taka, że do zbiornika pełnego dajemy oba te preparaty na początku sezonu i potem przez 15 tysięcy kilometrów w ogóle się tematem nie zajmujemy. Dam później zdjęcie tych dwóch butelek I jak mówię, zamieszczę kolejną pozycję, bo wydaje mi się, nie jestem na 100% przekonany, ale wydaje mi się, że one są oferowane osobno, a nie razem i chyba wrzuciłem, nie wiem po co, do diesli, chociaż do diesli taki zestaw identyczny też jest. Też dwa preparaty do pełnego zbiornika paliwa. Co to robi? Wypiera wilgoć, czyści układ paliwowy, czyści wtryskiwacze, nawet czyści nagar. A w dieslach może działać kojąco na EGR. Więc to jest bardzo istotne i naprawdę zapraszam, zachęcam i zanim zaawansowani przejdą do stosowania preparatów do czyszczenia oleju, w sensie silnika, starego oleju, płukanki, to jest zestaw początkującego lajkonika, czyli Forte do zbiornika paliwa. No, to by było tyle. Wracając do kwestii urodzin. 50. urodziny. Dzięki Wam zrobiłem podsumowanie praktycznie 30 lat toczenia się rozmaitymi samochodami. W sobotę opublikowałem jeszcze w związku z tym taki tekst na ten temat, gdzie, no właśnie, gdzie pozwalam sobie na taką filozoficzną uwagę, a nawet pytanie, czy lepiej było za młodu, czyli te 30 lat temu, kupić drogiego Mercedesa, takiego w takim super korzystnym, jakimś drogim, długim kredycie, czy objeżdżać te powiedzmy z górką 40 samochodów. No bo tak akurat wyszło, że tak jak policzyłem, to mniej więcej to było tyle. Nie wiem. Napisałem o tym tekst. Myślałem, że <clears throat> będziecie chcieli trochę bardziej temat przedyskutować. Uwaga, cienka szyjka jest też w innych butelkach. Nie, nie Łukaszu. Cienka szyjka jest w nowych butelkach Forte i ten, a widzicie, już działa, już mam, widzę, że komentarz. Łukasz, dzięki w ogóle, dzięki za komentarz, <clears throat> bo ja go widzę i mogę się do niego odnieść. Bardzo Ci dziękuję. Cienka szyjka w butelkach do paliwa. Do diesla nie, bo do diesla jest normalna, duża dziura. Nawet w Land Roverze, za co strasznie kochałem ten samochód, który miał zresztą, no właśnie, ile tam był zbiornik? Chyba 70 albo 80 litrów. No w każdym razie było to bolesne dla kieszeni, jak się go tankowało, no ale tylko od czasu do czasu. A i w XM-ie dieslu też tak było, że był otwór do tankowania oleju napędowego taki pod ciężarówkę. I tutaj na okolicznej stacji wypatrzyłem sobie taki pistolet do tankowania ciężarówek i buch tam ten pistolet, to Takim strumieniem to paliwo szło i odchodziłem czasem do kasy szybciej niż ktoś, kto tankował normalny samochód przez tą wąską dziurę. <clears throat> No, tak to wygląda. Więc podsumowując te 40 lat, czy ten drogi Mercedes, nie wiem dlaczego od razu mi się nasunął Mercedes, ale pewnie dlatego, że to taki solidny, wspaniały samochód i będę tutaj... A, butelki urodzinowe, no tak. No, o butelkach urodzinowych to jeszcze może jeszcze jedna jest, tak w ogóle. No. I tak się zastanawiałem i nie wiem, czy wy się zastanawiacie nad tym, czy co jest lepsze. Czy lepiej jest mieć dużo tych różnych doświadczeń, czy lepiej trzymać się jednego samochodu. Z punktu widzenia bilansu to wygląda tragicznie, bo nawet lekko tylko licząc, podliczyłem się na 500 000. To nie są żarty, naprawdę. I nie przesadzam. No ale 40 samochodów, no to hello. Jak to ma być? Mówię tutaj o kosztach pojazdu, kosztach serwisowania i nawet odejmując jakieś tam pieniądze, które się uzyskało przy sprzedaży, no to niestety tak to moim zdaniem wygląda. Jeżeli to wygląda u Was inaczej, to Wam gratuluję. Jeżeli wygląda korzystniej, no to w ogóle zajebiście. Natomiast bądźmy realistami. Spotkajmy się, jak będziecie mieli też taki bilans 50-latka, co w waszym przypadku, jak statystyki wskazują, nastąpi jeszcze ho-ho. No ale proponuję już mieć gdzieś tam takie kontrolne oko na tę kwestię. I teraz jeszcze ostatnia sprawa. Tak dzisiaj trochę skracam, bo po pierwsze mam tremę, bo tydzień temu mnie nie było, a nie było mnie, bo byłem lekko przybity tymi uroczystościami urodzinowymi, a konkretnie uroczystości były w porządku, tylko sama rocznica była taka zaokrągła jak na mój gust. No ale okej, jakoś to przeżyłem i dziękuję i pozdrawiam wszystkich, których również to czeka. Natomiast co? Postanowiłem, że wracamy, że działamy, że jestem, no bo w końcu wy jesteście, to ja was nie opuszczę. To nie ma tak. No. Chwila. Oczywiście, że dużo, nie patrzysz na bilans, tylko na doświadczenie. Ja tam wolę więcej i częściej. Łukasz?
Więcej, częściej, ale żeby to miało swoją jakość. Wiesz, o co chodzi. Czyli nie kupujemy byle jakich samochodów. No. I w ogóle nie żyjemy byle jak, bo to bez sensu. I nie jemy byle czego. A to zupełnie inny zakres, innej grupy, inna tematyka, którą się zaangażowałem, ale nie będę Wam truć. Natomiast muszę też powiedzieć, że czekają nas pewne zmiany, bo po 2 latach prowadzenia portalu Likonic, tak chyba mogę o nim mówić, czegoś, co wcześniej było blogiem Wyszukane Samochody, pomyślałem sobie, że trzeba trochę temat odświeżyć. Co prawda pamiętam, że jak ostatnio odświeżałem Motomagazyn, to skończyło się to dymisją moją i kolegi Adama Oleksiaka. Za bardzo żeśmy to odświeżyli, chociaż odświeżenie pamiętam, że wtedy dotyczyło tylko tak naprawdę drugiej i trzeciej strony, no i może odrobinę layoutu. Więc takie mam doświadczenia różne z tym odświeżaniem, a i odświeżania innych rzeczy, no na przykład wyprawy 4x4. Nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta taki magazyn. Uważam, że udały się znakomicie i z takiej trochę biznesowej klapy magazyn wstał i sprzedawał się fantastycznie, za co mogę sobie i wydawcy pogratulować i niniejszym to czynię. No więc w ramach odświeżania Lajkonika zapowiadam już i być może będziecie zainteresowani, mam nadzieję, że będziecie zainteresowani, ogłoszenia. Przy czym jeszcze nie mam takiej ostatecznej wizji tych ogłoszeń, ale być może zrobimy je podobnie jak jest podział z samochodami na daily i na klasyki. Będą one oczywiście moderowane. Nie będę dopuszczać wszystkiego, co będziecie chcieli ogłaszać, za co z góry przepraszam, ale akurat jest w tym momencie tyle tych różnych możliwości ogłaszania się, że mam nadzieję, że to niewielka w sumie strata. Natomiast chciałbym Wam dać taką szansę promowania tych treści wśród, no, jest nas z górką 10 tysięcy ludzi tutaj na tym Facebooku. A tak jak mi statystyki nawet donoszą, to regularnie jest około 15 tysięcy odbiorców treści Lajkonika. Więc cóż, jest to jakieś tam forum i na dodatek zorientowane na tę tematykę, a nie Nie są to odbiorcy pasty do zębów, szuwaksu do butów i ewentualnie jeszcze sznurka do snopowiązałek. Dlatego to jest ta jedna sprawa. Druga sprawa, czekajcie, bo jestem naprawdę w takim cugu wprowadzania tych zmian. Dobra, na razie mówię o ogłoszeniach. Będą ogłoszenia, będzie można swoje cacko wrzucić na Lajkonika, na portal Lajkonik. Mam nadzieję, że będzie to na tyle proste i atrakcyjne, że Was przekona i skusi. No, oby tak się właśnie stało i obyśmy dalej stanowili ten nasz Carnut Hub, który tak z uporem buduje od 2 lat, a w zasadzie za chwilę będzie już od no, prawie 10. Znowu tu 40, tu 50, tu 10, jakieś straszne, straszne ilości czasu wchodzą w grę. Skoro o tym mowa, ważna rzecz, którą też będę uruchamiać, hashtag Lajkonik. Miałem go sobie napisać, czyli tak, hashtag LIKON, dobrze napisałem? N I C, Lajkonik. Przy publikacjach instagramowych, bo zrobimy taką tablicę, na której te materiały, które wrzucacie do sieci, swoje dotyczące samochodów, waszych klasyków, otagujcie je Lajkonik, żeby one również były na tej tablicy widoczne. Bardzo jestem ciekaw, jak to zadziała. Ona jeszcze w tej chwili nie funkcjonuje, ona zafunkcjonuje, ale namawiam, jeżeli możecie, coś, co uważacie za godne na waszych profilach instagramowych, dodajcie hashtaga Lajkonik, czyli Likonic, jak powiedziała dzisiaj pani na stacji benzynowej. No i trudno jej się dziwić, no bo co miała niby powiedzieć, ale była taka zafrapowana. Co to w ogóle za nazwa? No więc nazwa jest, tak jak już kiedyś tłumaczyłem, <clears throat> wyszedł Lajkonik, ale trochę jako produkt uboczny. Miał być taki bardzo światowy, like i iconic. Wiecie, o co chodzi? Like, iconic. Lajkonik. No, to wszystko jasne, mam nadzieję. A i oprócz tego Lajkonik, czyli Lajkonik, ten taki facet na koniu, czyli tak naprawdę gdzieś tam prototyp kierowcy pojazdu. Czy to będzie pojazd dwukołowy, czy trzykołowy, czy czterokołowy, czy więcej kołowy, ale jednak jest to jakiś tam jeździec, nie?
Likonic. Tak mi się właśnie wydaje, czyli my jesteśmy takimi jeźdźcami i my tak właśnie jesteśmy takimi lajkonikami. My. Mam na myśli my, bo nie ja, bo ja też, ale ja i wy, my wszyscy. Ponieważ spotykamy się na tej stronie, rozmawiamy o tych samych tematach, te same kwestie w pewnym momencie nas gdzieś tam pochłaniają, interesują. Nie wiem, czy wczoraj zaglądaliście na premierę nowego pojazdu Gordona Murraya. No, szczerze, Gordon z tym swoim uwielbieniem detalu jest niesamowity. Jeżeli o mnie chodzi, ta turbinka z tyłu, mógł ją sobie darować, ale no widocznie to jest taki już skok w nadprzestrzeń. Natomiast niesamowite jest, poznałem Gordona, ponieważ jak pamiętacie lub też nie, pracowałem dla zespołu West McLaren Mercedes, właśnie tego GT, nie tego wyścigowego, który jeździł w Formule 1, tylko tego GT, który jeździł McLarenami F1, tymi takimi trzymiejscowymi, gdzie kierowca siedział po środku kabiny, z tyłu miał za plecami 12-cylindrowy silnik V BMW, a w drogowym samochodzie była nawet zmieniarka płyt Clariona umieszczona w ogóle tak jakby za kabiną w złotej folii. Złotej folii. Po co w złotej folii? No, żeby się nie grzała. Także Gordon to jest tego typu osoba. I prawdę mówiąc, jak spojrzałem na to T50 wczoraj i jak się te drzwi unoszą i to wykończenie środka i z grubsza nawet to nadwozie, ja nie widzę postępu. Poza tym, że oczywiście auto jest może trochę lżejsze, chociaż tego nie sprawdziłem. Nie pamiętam, ile McLaren F1 ważył. T50 waży 980 chyba 2 czy 4 kilo, czyli raczej niewiele. I myślę, że to przyspieszenie ma stosowne. Natomiast prawdę mówiąc, na przestrzeni, kiedy ja poznałem, w 90 chyba piątym albo szóstym roku poznałem Murraya i ten samochód już wtedy jeździł, no to to auto ma, ile ma? 30 lat, nie? No. No to przez te 30 lat Gordon jest wierny swoim ideałom i jego ręka kreśli w zasadzie bardzo podobną kreskę. Natomiast nie ma co ukrywać, że ta kreska jest praktycznie doskonała i jeżeli ktoś mnie zapyta, czy uważam, że lepszy jest McLaren dzisiejszy, czy auto Gordona Murraya, nie mam pytań. McLaren F1, tak, ale dzisiaj miejsce McLarena F1 w sprzedaży nowych samochodów zajęło T50.
Nie ma inaczej. A McLaren robi bardzo fajne samochody i niech sobie je robi. Natomiast one nie mają do T50 w moich oczach podejścia, bo nie mają już tej uwagi na detal. No, więc podsumowując, <clears throat> bo jak zwykle miało być krótko, a jest już trochę długo. Polecam wszystkim, namawiam Was naprawdę, sklep Likonic, preparat Forte, bierzcie się za wymywanie soli ze swoich samochodów, nie dajcie jej szans na podgryzanie karoserii swoich aut. Jutro klasyczne spotkanie mam ja, czyli będziemy pokazywali z kolegą BMW 2067 roku, piękne BMW, które przyjedzie obejrzeć jeden taki pan, który jest zainteresowany jego kupnem. A to śliczny samochód, więc myślę, że będzie gorąco. A poza tym jutro w ogóle ma być gorąco i bardzo dobrze. To jest to. Pracuję nad odświeżeniem i będę czekał na Wasze komentarze i sklep z portalu, z Facebooka praktycznie chyba też przeniosę na portal, żebyście mieli łatwiejsze płatności, żeby to wszystko było takie bardziej automatyczne, a nie musielibyście się z tym szarpać. No i co? Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że te zmiany wdrożę jakoś w marcu, także to nie tak od jutra. Powoli wracam do publikowania. No i co? Życie toczy się dalej. Mam nadzieję, że razem się w to życie potoczymy. Ja jako już osoba 50-letnia, ale to nie znaczy, że brakuje mi siły, wigoru czy zainteresowania motoryzacją, bo jak widać, motoryzacja zmienia się praktycznie każdego dnia, bo debiut czegoś takiego jak T50 i sorry, to, że jesteśmy Likonic, like iconic, wręcz zobowiązuje nas do tego, żeby mówić o T50, bo T50 jest kontynuacją historii 30 lat temu rozpoczętej przez McLarena F1, też spod ręki Gordona Murraya i nie ma inaczej, nie ma inaczej. Dlatego wspaniałe jest to, że ta historia motoryzacji ma swoją ciągłość. Bywa, że występują w niej skoki, takie jak hybrydy, czy takie jak elektryki. Tego elektryka Polestara, ale go zjechał ten Matt Watson. Szczerze mówiąc, aż byłem w szoku, że w ogóle mu na to ktokolwiek pozwolił. Ale proszę bardzo, co dzisiaj ma przebicie? Dzisiaj ma przebicie taki serwis jak CarWow, który co on robi? On nie sprzedaje. On tak naprawdę proponuje lepszą cenę.
Czyli dostarcza informacji. Czyli dzisiaj taki serwis jest ważniejszy od producenta, od dealera. Informacja, pamiętajcie, to jest bowiem coś, co jest najcenniejsze. A ludzie, którzy te informacje dostarczają, są bezcenni. A takimi ludźmi jesteśmy my. Wy i ja. No i my się w tych informacjach będziemy, mam nadzieję, wspierać. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Za tydzień znowu i będziemy coraz bliżej zmian na portalu Likonic. Like Iconic. Podkreślam. Komentarzy mało, mam nadzieję, że będzie więcej. Mam nadzieję, że ktoś to jeszcze obejrzy. Bardzo dziękuję Ci, Łukasz, za oglądanie. Bardzo dziękuję tym 3 do 5, do 7 osobom, które zajrzały. Zaglądajcie znowu. Namawiam do dbania o samochody, bo zwłaszcza w tej chwili musimy przedłużać ich życie, bo wiecie, jakie są czasy, niepewne. Siema.